Radio C K P I D E.
Witam Państwa serdecznie, Anita Czirkowa. Dzisiaj przeniesiemy się na Polsko-Ukraiński Dzień Dziecka dwa tysiące dwudziesty trzeci, w którym wzięło udział ponad dwieście uczestników z Iwano-Frankiwska, dawnego Stanisławowa, Tłumacza oraz Doliny. Pozostańcie z nami. Na początku inicjatywę przybliża Alina Czirkowa, członek Zarządu Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku, które było organizatorem przedsięwzięć.
Ogólnie pomysł Dnia Dziecka powstał jeszcze rok temu, kiedy jeździliśmy do Białej Cerkwi, tam rozdawać prezenty dzieciom. I to było takie bardzo ciekawe, bo to nie tylko my, to ileś organizacji, prawda, na to się złożyło. I jakby tam jeździły takie busy, się nazywało Bus Dobra i oni, te busy jeździły po całym mieście i jakby wolontariusze rozdawali dzieciom prezenty z tych busów. I nie tylko prezenty, bo tam też było bardzo dużo uchodźców, było, jest, więc to też były pampersy, mleko, jedzenie, no takie różne rzeczy, no i w tym też oczywiście zabawki. I rozdawało się w zasadzie nie tylko uchodźcom, tak, nie tylko osobom potrzebującym, ale też w zasadzie każde dziecko mogło przyjść i sobie coś tam wybrać. Było dużo radości, dużo zabawy, dużo szczęścia, bo też te dzieci się bawiły przy tych busach i to wtedy właśnie powstał pomysł, żeby rozszerzyć ten Dzień Dziecka nie tylko na nasze miasto, ale jakby zrobić go też w innych miejscowościach. Stąd właśnie się wzięły te inne miejscowości. Oczywiście nie mamy takiego busa, ale niemniej jednak fajnie jest, że możemy jeździć z wolontariuszami i przeprowadzać te Dni Dziecka. Też fajnym pomysłem, który sukcesywnie udało nam się zrealizować, to było to, że przeszkoliliśmy sobie wolontariuszy, którzy to robili. A nawet to chyba bardzo głośno powiedziałam, żeśmy przeszkolili, bo zrobiliśmy taki wyjazd. Byli wolontariusze nasi z centrum, z Doliny, z Kałusza, z Bolechowa, z Kołomyi, z Tłumacza. I wszyscy razem byliśmy przez trzy dni i wymyślaliśmy scenariusze, czyli oczywiście najpierw była integracja, żebyśmy się poznali, potem było wymyślanie scenariuszy, potem było przećwiczenie tych scenariuszy, czyli tak naprawdę od początku do samego końca ten Dzień Dziecka to jest takim tworem właśnie młodzieży, czyli to oni wymyślili, oni zrealizowali, oni zrobili. I powiem szczerze, że jestem bardzo zachwycona tymi młodymi ludźmi, bo Bo zazwyczaj nawet jak, jak się pracuje z wolontariuszami, z młodzieżą, to jest tak, że gdzieś tam pilnujesz, gdzieś tam, gdzieś tam biegasz, patrzysz, żeby wszystko było dobrze. A tutaj naprawdę jak na przykład zrobiliśmy otwarcie, przekazaliśmy mikrofon wolontariuszom i w tym momencie można było odpoczywać. Po prostu do końca naprawdę nie trzeba było żadnych interwencji, żadnych, nie wiem, tam wskazówek, podpowiedzi, czegoś takiego było zrobione no idealnie. No szczerze, idealnie. Może to bardzo takie głośne słowo, ale bardzo fajnie.
I też cieszymy się, bo taka reakcja, dzisiaj właśnie byliśmy w Tłumaczu, też była taka pozytywna reakcja, że chłopczyk przyszedł, a czy wy przyjdziecie na następny rok? A tak fajnie by było, jakbyście przyjechali, bo tak było mi super, tak było mi dobrze. I jakby te dzieci były bardzo otwarte i na zabawy, i na rywalizację, i na jakieś intelektualne gry, więc no super. I ja uważam, że to jest super inicjatywa, szczególnie teraz, bo jakby my tak trochę dzieci zamiatamy pod łóżko, jak to się mówi, czyli znaczy może nie dzieci, tak źle się wyraziłam, a właśnie ich emocje. Myślimy, że, że nie wiedzą, że nie rozumieją, że się nie boją, a tak naprawdę dzieci nie mają jeszcze tej psychiki takiej zrównoważonej, tak? Takiej jakby zahartowanej, tak bym to nazwała, więc tą wojnę i to wszystko, co się dzieje teraz, myślę, że przeżywają jeszcze bardziej emocjonalnie i jeszcze bardziej je to boli. I właśnie takie pozytywne emocje chociaż, chociaż troszeczkę mogą je wesprzeć i mogą, mogą ułatwić im to bycie. To jest tak, wolontariuszy jest trzydzieści osób, to łącznie wszystkich, prawda? Natomiast wczoraj w Stanisławowie to były czterdzieści dwie osoby i dzisiaj w Tłumaczu trzydzieści osiem, ale potem jeszcze dzieciarnia dotarła, więc chyba łącznie naliczyliśmy potem czterdzieści sześć osób. A w Dolinie ksiądz Krzysztof Panasowiec, jak żeśmy robili szkolenie, nie, w Jabłonicy, to jak ksiądz powiedział, że będzie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, to było takie nie, takie przerażenie było, a teraz to możecie nam setkę dać i będzie dobrze.
Właśnie realizacja takiego Dnia Dziecka byłaby niemożliwa bez współpracy. Tutaj wspomniałaś o księdzu Krzysztofie, ale też rozumiem, że centrum współpracuje z innymi organizacjami.
Tak, oczywiście, bo jak są rywalizacje, to muszą być nagrody. Bez nagród się nie da, a przy tym rywalizacje muszą być bardzo mądre, musi być mądre podejście, tak żeby dziecko zapamiętało te konkursy dobrze, tak żeby nie myślało, a że coś się nie udało, więc zawsze muszą być fajne nagrody i tutaj właśnie szczere podziękowanie Legnickiej Strefie Ekonomicznej za przekazane gadżety. Naprawdę super gadżety, bardzo fajne i takie, że się przydadzą i dzieciarnia się, dzieci się cieszą bardzo z takich prezentów. To były słodycze i właśnie, i właśnie wspomogliśmy się tymi gadżetami i, i też prezent sobie dziecko przyniosło, nie? Także fajnie. Oczywiście serdecznie dziękujemy pani Larysie Dobrowolskiej, prezesowi Sobotniej Szkoły Języka Polskiego w Tłumaczu, za udostępnienie nam pomieszczenia gimnazjum i wszystkiego, co jest wokół gimnazjum. Super teren w ogóle, bardzo, bardzo dużo drzew, dużo zieleni, fajnie i fajnie można było się bawić i skakać w workach i różne cuda robić, więc drzewa dawały nam cień, bo było bardzo gorąco. Też serdeczne podziękowania dla dyrektora trzeciej szkoły, też za udostępnienie nam właśnie podwórka, boiska trzeciej szkoły w Stanisławowie, bo, bo to też było takie miejsce zamknięte, że mogliśmy sobie się bawić, mogliśmy się czuć bezpiecznie.
Jakie życzenia złożyłabyś dzieciom na całym świecie?
Żeby wyrośli na dobrych ludzi, żeby byli takimi, jacy są. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale chodzi mi o to, żeby te dzieci się nie zmieniały, żeby ta szczerość, ta otwartość, pragnienie radości, te prawdziwe emocje, kiedy boli, to boli, a kiedy cieszy, to cieszy, żeby ono zostało i w dorosłym życiu, żeby one się nie zmieniały i żeby ten świat nie wpłynął na nich, jak potrafi to zrobić.
Denis, Maksym, Małgorzata i Sasza z Iwano-Frankiwska dzielą się kolejno z Danutą Stefanko swoimi wrażeniami z udziału w Polsko-Ukraińskim Dniu Dziecka.
Mnie dzisiaj dzień spodobał się, dlatego że my dzisiaj malowały, grały.
A powiedz, czy ty lubisz Dzień Dziecka i dlaczego?
Lubię, dlatego że wtedy cały dzień ma być wolny.
A dlaczego fajnie być dzieckiem? Ty lubisz być dzieckiem?
Lubię, dlatego że kiedy ty dziecko, to u ciebie wiele możliwości. Można wiele jeść słodyczy, lubię malować, ujawiać.
Dzieci mają bardzo różne marzenia, dzieci w ogóle lubią marzyć. Ty lubisz marzyć?
Tak. Ja by chciałbym, by masz magazyn z niedaleko od mnie, gdzie jest wszystko i dla mnie wszystko byłoby bezpłatne. I wszystko zawsze popełniało się sekundnie i był bezkonieczny.
A co byś życzył dzieciom, wszystkim dzieciom na całym świecie? Jakie życzenia im byś złożył z okazji Dnia Dziecka?
Żeby nie było zadania domowego.
Мені сьогодні сподобалось. Ми сьогодні танцювали, малювали і займалися спортом. Ми робили естафети, грали естафети і ми малювали всякі малюнки.
A ty lubisz Dzień Dzityny?
Так, тому що в цей день видають табелі і батьки не можуть насварити своїх дітей за погані оцінки.
I kanikuły?
Та, перший день канікул.
Mnie podobało się, malowaliśmy i tańczyliśmy.
A powiedz proszę, jak tobie się z twoimi kolegami bawiło?
Pięknie,
Dobrze, a dlaczego fajnie być dzieckiem?
bo jest bardzo wesoło. Różne kolory życia.
Czyli dorośli to tak bardziej na szaro.
Tak. Robota, mieszkanie, robota, mieszkanie.
A u ciebie życie jak wygląda?
Lubię spacerować z kolegami i lubię, kiedy jest mi wesoło.
Mi podobało. My dzisiaj grali w różne igry, tańcowali, malowali.
Dobrze, a powiedz proszę, jakie tańce były?
Bardzo drajwowe.
Dlaczego lubisz Dzień Dziecka? Dlaczego to jest fajny dzień? Bo oprócz tego, że kończy się rok szkolny, zaczynają się wakacje, to jest też takie święto każdego dziecka.
Tak?
I co ty w tym dniu zazwyczaj robisz?
Gram w PlayStation.
Aha, czyli ty lubisz, lubisz bardziej takie siedzący tryb życia.
Tak.
A dzisiaj ciebie wyciągnęli na ulicę, zmusili biegać i tańczyć.
Nie, ja każdy dzień biegam.
A powiedz proszę, dlaczego fajnie jest być dzieckiem?
Dlatego Że ty masz nowych przyjaciół, dlatego że ty chodzisz do szkoły.
Tobie się podoba chodzić do szkoły?
Tak.
A jaki przedmiot najbardziej lubisz?
Matematyki.
O przygotowaniach do Polsko-Ukraińskiego Dnia Dziecka oraz pracy z dziećmi opowiedzieli wolontariusze Natalia Kajdasz i Oleg Dobrowolski w rozmowach z Danutą Stefanko, a także Jordana, z którą miałam okazję zamienić kilka słów.
Przygotowaliście z kolegami wolontariuszami Centrum Kultury Polskiej świetny program Dnia Dziecka. Opowiedz proszę, jak wam się pracowało?
Najpierw dziękuję. Pracowało się super, bo mamy cudowny zespół, naprawdę. Byliśmy wszyscy bardzo aktywni, szybko bardzo zrozumieliśmy, co mamy robić i był duży temp taki. Kiedy były Jabłonicy, to zrozumieliśmy, że jesteśmy naprawdę wspaniałym zespołem.
I jaki program przygotowaliście, co konkretnie robiliście i jak dzieci też reagowały?
Najpierw zapoznaliśmy się z dziećmi, potem były trzy zespoły. Jedno to były zielone, potem niebieskie i trzecie to były żółte. Były trzy takie stacje, na które mamy, mieliśmy przyjść, więc pierwsza stacja to były tańce, druga rysowanie i trzecia to było takie sportowe. Potem mieliśmy takie bardzo dużo różnych gry i potem jedliśmy kiełbaski.
A powiedz proszę, dlaczego warto inwestować w dzieci, pracować z dziećmi, robić coś dla dzieci?
Bo dzieci to nasza przyszłość, i więc mamy ich rozwijać i mamy robić wszystko, żeby dzieci byli szczęśliwi.
Co życzyłabyś dzieciom w Dniu Dziecka?
Życzyłam by pokoju, tak naprawdę życzyłam by szczęścia, dużo szczęścia i zdrowia.
Olek, wspólnie z grupą wolontariuszy zorganizowaliście Polsko-Ukraiński Dzień Dziecka dwa tysiące dwudziesty trzeci. Opowiedz proszę, jak wam się pracowało, jakie były przygotowania i też jak możesz podsumować te Dni Dziecka.
No, najpierw chciałbym zacząć od przygotowania. No to tak się stało, że pojechaliśmy do gór na dwa dni i tam pracowaliśmy chyba przez cały dzień, żeby zrobić taki fajny program. I potem przyjechaliśmy i najpierw mieliśmy Dzień Dziecka w Iwano-Frankiwsku. No to były dzieci różnych, różnych wieków, oni byli super, bo mieliśmy możliwość porozumieć się z nimi, porozmawiać, popytać się co tam, jak tam u nich i graliśmy w gry, tańczyliśmy, śpiewaliśmy, to było wszystko.
Też w Tłumaczu i Dolinie odbył się Dzień Dziecka. Opowiedz proszę, jakie dzieci są? Czy dzieci są aktywne, czy dzieci chciały się bawić, czy jednak trzeba było trochę ich motywować?
Oczywiście, że dzieci są różne, no i to jest normalnie. Bo właśnie każde dziecko jest inne. Ktoś chce pracować, ktoś nie chce pracować. Ktoś myśli, o ja teraz tak zatańczę, że to jest niemożliwe. Ktoś myśli, o to ja już nie chcę tego robić. Ale musimy motywować, bo chcemy po prostu widzieć, że wszystko im się udaje i że nam wszystko się udaje. Bo jeżeli dziecko jest zainteresowane w tej pracy, to chyba wszystko nam się udaje.
Dlaczego warto pracować z dziećmi, dbać o ich rozwój, ale też o odpoczynek?
To dlatego, żeby dziecko Po prostu rozwijali się. Jeżeli dziecko już jest rozwinięte, to ono ma możliwość myśleć normalnie. Na przykład jeżeli ono umie tańczyć, to pomyślę, o, to będę chyba pracować jako tancerz albo coś takiego. Chodzi tutaj o to, że każde dziecko ma możliwość rozwijać się w różne strony i te różne strony pomagają dzieciom dotrwać do sukcesu i stać najlepszymi.
Dzień Dziecka to jest bardzo fajne święto i też bardzo wesołe święto. Co życzyłbyś w tym dniu z okazji tego dnia wszystkim dzieciom na całym świecie?
Z okazji tego dnia chciałbym życzyć dzieciom miłości, pokoju i wszystkiego najlepszego i żeby nie było u nich w ogóle żadnych kłótni i żeby było wszystko w porządku.
Każdy z dorosłych ma też swoje wewnętrzne dziecko i czasami o tym zapominamy, ale i tak trzeba o to wewnętrzne swoje dziecko dbać. Czy w tobie jest to wewnętrzne dziecko i jak o nie dbasz?
Oczywiście, że tak. No chyba każdy człowiek ma te wewnętrzne dziecko, ale kiedy człowiek wyrośnie, to chyba to dziecko już pomalutku znika, ale nie w ogóle. Czyli jeżeli ty jesteś na przykład, jeżeli ty masz trzydzieści dziewięć lat albo dwadzieścia pięć, to ty jeszcze masz takie dziecko, które będzie mówić, a ja na przykład tam chcę pograć w piłkę nożną. To jest normalne. I tak, to jest bardzo dobrze, że każdy ma dziecko w sobie, bo to oznacza, że ty nie jesteś taki pesymistyczny, że nic nie chcesz robić. I to jest najlepsze.
Opowiedz proszę więcej o tym, jak zorganizowaliście Dzień Dziecka.
Dzisiejszy Dzień Dziecka był naprawdę bardzo fajny, bo zorganizowaliśmy jego wspólnie z innymi wolontariuszami z Iwano-Frankowska, z Tłumacza, z Doliny i jeszcze z Kałusza i Bolechowa.
Akurat dzisiaj organizowaliście go w Dolinie. Jak wam to poszło? Czy było to trudne, czy raczej łatwe?
Szczerze mówiąc, to było bardzo trudno zorganizować, ale z pomocą innych wolontariuszy z tych miast to było zrobić o wiele, wiele łatwiej.
Jakie emocje tobie przyniosła praca w takim zespole i czy by chciałabyś dalej w nim pracować?
Ogólnie to chciałam by dalej w nim pracować, bo to było mega, mega fajnie i poznałam bardzo dużo fajnych ludzi z innych miast, więc chciałam by jeszcze z wami pracować nieraz.
Opowiedz jeszcze, czy zmotywował ciebie ten dzień, ten projekt do zrealizowania innych też takich dużych projektów, bo to był akurat bardzo duży projekt.
Tak, bardzo mi to zmotywowało i jestem nastawiona na jeszcze taką pracę.
Tania i Zosia z Tłumacza cieszą się z udziału w Polsko-Ukraińskim Dniu Dziecka oraz z możliwości poznania rówieśników. Posłuchajcie.
Wzięłaś dzisiaj udział w Polsko-Ukraińskim Dniu Dziecka w Tłumaczu. Jakie wrażenia, co ci się najbardziej spodobało?
Jestem bardzo zadowolona, podoba się mi tutaj znachodzić. Najbardziej się mi spodobało jakieś fizyczne ćwiczenia, coś takiego.
A jak tobie się pracowało z kolegami?
Tutaj jest bardzo dobrze dzieci, wszystkie takie wesele, dlatego mi się bardzo spodobało.
A dlaczego fajnie jest być dzieckiem?
Dlatego, że nic ciebie nie turbuje, ty sobie żyjesz spokojnie, o ciebie się turbują rodzice, inni dorośli, a ty sobie żyjesz spokojnie.
A co lubisz robić? I w ogóle jakby kiedy byłaś jeszcze młodsza, co lubiłaś robić jako dziecko?
Kiedy byłam młodsza, bardzo lubiłam coś zarysować, jakieś takie malunki, coś różne. A teraz lubię ćwiczyć, chodzę na tańce, różne takie.
A jeszcze mi powiedz, jakie życzenia złożyłabyś swoim kolegom, swoim rówieśnikom, ale też młodszym dzieciom z okazji Dnia Dziecka?
Żeby oni byli zadowoleni z swojego życia, robili wszystko, co mogą, chodzili do takiej polsko-ukraińskich takich organizacji, żeby odpoczywali od tego wszystkiego, no i uczyli się w szkole <laughs> dobrze.
A dlaczego warto się uczyć?
Dlatego, że w dorosłym życiu trzeba jakoś tam pracować, utrzymywać siebie, rodzinę.
Ale też to dziecko, które w każdym z nas jest, trzeba też jakoś troszczyć się o niego i też jego czasami bawić.
Tak, no możemy tam sobie, jeżeli będziemy dorośli, możemy pójść tam, robić co bardzo chcemy. Na przykład moja matka bardzo lubi rysować i raz w tydzień ona coś sobie rysuje, farby różne ma, coś takiego. Każdy ma w siebie dziecko w środku.
Софійка, як тобі сподобався сьогоднішній день? Що ви робили?
Ми ховали прапорці, бігали, гралися, танцювали, грали в футбол, волейбол, робили естафети.
Як друзі, ти знала дітей, з якими ти тут зустрілася?
Більшість знала, а меншість ні.
І як? Цікаво було познайомитися з новими друзями?
Так.
Добре, а скажи, будь ласка, чи ти любиш День дитини?
Так, тому що це є веселе свято.
А чому воно веселе?
Ну, наприклад, сьогодні ми святкували День дітей, тому що нам давали багато часу, ми робили різні квести. Це було досить цікаво.
А що найцікавішого в тому, щоб бути дитиною?
Найцікавішого? Ну, навіть не знаю. Те, що ти живеш безтурботним життям. Я люблю бігати, грати в волейбол, висіти на турніку.
А в тебе є якісь мрії? Які в тебе мрії?
Стати інженером.
Інженером. А чому?
Тому що ця робота мені досить цікава. Мені подобається.
А що би ти хотіла проєктувати?
Різні будинки.
О, то архітектором чи інженером?
Архітектором. <laughs>
Архітектором, добренько. А що би ти побажала своїм одноліткам, своїм друзям в День дитини і на майбутнє?
Щоб вони здобували своєї мети.
Podczas wydarzenia w Dolinie rozmawiałam z miejscowymi dziećmi i młodzieżą. Marysia i Żenia opowiadają kolejno o swoich przeżyciach z Polsko-Ukraińskiego Dnia Dziecka.
Dzisiaj jest takie święto Dzień Dziecka. Ono jest bardzo wesołe i tam różne sporty.
Więc dzisiaj świętowałaś ten dzień w gronie wolontariuszy i swoich rówieśników. Jak tobie było?
No fajnie. Mi się najbardziej spodobało, kiedy my byliśmy na medycynie. Tam my opatrunki różne robiliśmy.
Więc interesuje ciebie medycyna, tak?
No tak.
Czy chcesz być w przyszłości lekarzem?
No, rozmyślam się.
O, no to jest bardzo fajne. Opowiedz proszę, jakie uczucia miałaś, co odczułaś podczas tego dnia i czy zmotywowało ciebie to do jakichś działań?
No tak, mnie zmotywowało do działań w grupie i wszystkiego takiego mi się bardzo, bardzo spodobało.
Mam na imię Żenia, mam czternaście lat i bardzo lubię język polski i rozmawiać na nim. Dzisiaj był bardzo emocyjny, bardzo dobry dzień. My razem tutaj bawili się.
Opowiedz proszę, czy się dowiedziałaś coś nowego dzisiaj o tym święcie?
O tak, gdzie, w jaki dzień my świętujemy to święto.
Co najbardziej tobie się spodobało w dzisiejszym dniu?
Mi wszystko spodobało się. My grali się w różne gry, rysowaliśmy, tańczyliśmy.
Dobrze, z jakimi emocjami dzisiaj kończysz ten dzień?
Mi wszystko się spodobało i ja jestem bardzo zadowolona, szczęśliwa i dziękuję wszystkim, co zrobili to święto dla nas.
Dziękujemy, że byliście z nami, a młodzieży gratulujemy udanej realizacji Polsko-Ukraińskiego Dnia Dziecka, który odbył się w ramach projektu Wszystkie dzieci nasze są. Międzynarodowy Dzień Dziecka w obwodzie Iwano-Frankiwskim. Do usłyszenia.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.